Komisja cały czas pracuje nad raportem komisji. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będziemy mogli o tym porozmawiać. Kończą się prace robocze i w, pod koniec tego tygodnia będę chciał przekazać członkom komisji proponowany przeze mnie projekt raportu i następnie w przyszłym tygodniu będziemy nad tym projektem jako członkowie komisji rozmawiać. Będzie to projekt raportu, który będzie dotyczył podsumowania dotychczasowych prac oraz zarysowania planu prac na kolejne miesiące przez komisję, ponieważ jest bardzo wiele postępowań, które dalej, dalej się toczą. To jest już, tak jak Państwu mówiłem, w, w, w ubiegłym miesiącu wydaliśmy już setną decyzję, to są kolejne decyzje i na pewno jeszcze wiele przed nami.
Jaki będzie kształt tego raportu, co on będzie zawierał?
Raport będzie szczegółowym opisem dotychczas podjętych działań przez komisję, opisem zarówno zgromadzonych informacji w konkretnych sprawach, jak i informacji natury ogólnej o procesie reprywatyzacji w Warszawie, w szczególności pod rządami Hanny Gronkiewicz-Waltz, i będzie szczegółowo opisywał w dotychczas z, zdiagnozowane przez komisję problemy. Będzie bardzo obszerny, ponieważ bardzo dużo wątpliwości przy reprywatyzacji warszawskiej się pojawiło i wydaje mi się, że ten raport będzie gorzką pigułką zarówno dla Hanny Gronkiewicz-Waltz, jak i całej Platformy Obywatelskiej. Bo komisja to nie tylko decyzje reprywatyzacyjne, to przecież decyzje odszkodowawcze, walka w sądach na wielu, na wielu płaszczyznach, współpraca z prokuraturą i z innymi organami, które wyjaśniają różne wątki afery reprywatyzacyjnej. To jest naprawdę potężne pole funkcjonowania w różnych sprawach, na przykład egzekucja tych wszystkich decyzji, które komisja wydała. Przecież my musimy czasami poszukiwać majątków osób, które powinny oddać pieniądze miastu stołecznemu Warszawa, więc na pewno raport pokaże skalę, gigantyczną skalę tej działalności, a jednocześnie będzie punktem wyjścia do tego, co komisja jeszcze musi zrobić w przyszłości, a
Czy pod rządami prezydenta Trzaskowskiego e, ratusz ma w dalszym ciągu e, zwyczaj zaskarżania niektórych państwa decyzji?
Tak, jest to konsekwentnie realizowana polityka Rafała Trzaskowskiego, jest kontynuatorem w tym zakresie polityki Hanny Gronkiewicz-Waltz. W sprawie na przykład odszkodowań dla lokatorów śmiem twierdzić, że jego zdecydowana opozycja wobec decyzji komisji jest jeszcze większa, co budzi tym większe zdziwienie, że pracuje z nim Paweł Rabiej, który w komisji wydawał część tych decyzji.
No właśnie, czy jakiekolwiek odszkodowania zostały wydane, wypłacone przez ratusz? Przecież państwo wskazujecie środki.
Ratusz powinien wypłacić pięć milionów złotych ponad stu pięćdziesięciu osobom. Pieniądze te zostały odzyskane przez komisję, zatem nie są pieniędzmi, które warszawiacy musieliby z własnej kieszeni teraz dokładać swoim sąsiadom, którzy byli pokrzywdzeni reprywatyzacją. Tego sytuacja, tego typu sytuacja nie, nigdy nie miałaby miejsca. Komisja tutaj została, ta konstrukcja komisji została prawidłowo przemyślana. Natomiast ratusz odmawia wypłaty tych środków, więc no, mieszkańcy, którzy cierpieli przez lata krzywdzeni przez czyścicieli kamienic, dzisiaj są ignorowani, są traktowani bardzo pogardliwie czasami przez obecne władze ratusza, a miało się zmienić. Jak widzimy, w tym zakresie trwa kontynuacja Hanny Gronkiewicz-Waltz.
Mówił pan minister, że jeszcze wiele spraw czeka na... Jaka, jaka to jest liczba spraw? Ile tych spraw jeszcze komisja rozpatruje i ile jeszcze czeka?
Obecnie badamy równolegle kilkaset spraw. Czy wszystkie powinny zakończyć decyzję administracyjną, dzisiaj jest przedwcześnie mówić, ale wydaje mi się, że znaczna z ich, ich część powinna znaleźć finał w formie wydania decyzji weryfikującej.